Aleluja, bracia i siostry, witamy was serdecznie.
Dzień dobry, alleluja.
Kochani, my zaraz jedziemy do Warszawy, bo Samek ma egzaminy. Dzisiaj to możecie się za Samuela też pomodlić. Tylko ci, co rano oglądają, bo potem za późno. Ale też dzisiaj jest pogrzeb papieża. No, my niestety nie pojechaliśmy do Watykanu, bo Samek ma egzaminy. Ja chciałem pojechać.
Ale dzisiaj dziękujemy Bogu za pontyfikat papieża Franciszka. Dziękujemy też Bogu za spotkanie z papieżem. Dziękujemy Bogu za jego serce dla Kościoła, dla drugiego człowieka. Naprawdę, no, niesamowite. Niesamowity człowiek.
Boże, bądź uwielbiony w jego pontyfikacie, w jego życiu i w jego śmierci, i w jego teraz życiu wiecznym.
I chwała Tobie, Panie.
Więc jak nas słyszysz, to my cię pozdrawiamy. Nie wiemy, czy masz tam YouTube, ale...
Stawiaj się za nami wszystkimi.
<laughs> I za całą społecznością Antidotum. Amen. Dobra, startujemy. Słuchajcie, pierwsze czytanie mamy z Dziejów z czwartego rozdziału. No ciąg dalszy, posłuchajmy.
Przełożeni i starsi i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa, a widząc nadto, że stoi z nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Kazali więc im wyjść z sali Sanhedrynu i naradzali się między sobą. Co mamy zrobić z tymi ludźmi, bo dokonali jawnego znaku oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jeruzalem? Przecież temu nie możemy zaprzeczyć, aby jednak nie szerzyło się to wśród ludu. Surowo zabrońmy im przemawiać do kogokolwiek w to imię. Przywołali ich potem i zakazali im w ogóle przemawiać i nauczać w imię Jezusa. Lecz Piotr i Jan odpowiedzieli: Rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Oni zaś ponowili groźby, a nie znajdując żadnej podstawy do wymierzenia im kary, wypuścili ich ze względu na lud, bo wszyscy wielbili Boga z powodu tego, co się stało. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, to jest takie niesamowite, bo ten fragment zawsze mi przypomina ten taki problem ludzi, powiem, negatywnie religijnych, nie? Że ludzie religijni, ludzie żyjący w strukturze od do, gdy coś nagle poza tą strukturę wychodzi, oni sobie z tym nie radzą. I teraz zobaczcie, w normalnym układzie zamknęliby tych ludzi, nie? Chodzi mi teraz o, o Piotra i Jana i może tego uzdrowionego też. No ale jaki był problem? No co ludzie powiedzą? Co ludzie powiedzą, bo przecież ludzie są zachwyceni tym, co się stało, ten lud, a w końcu my jesteśmy dla tego ludu. Nie możemy obrócić ludu przeciwko sobie. Zobaczcie, co się wkrada. Wkrada się cały czas taka polityka, cały czas się wkłada w ich życie, czy wkrada w ich życie Takie kalkulowanie, co nam się dzisiaj bardziej opłaca. To my ich wypuścimy, żeby ten lud dalej nas lubił, żeby ten lud przypadkiem przeciwko nam się nie obrócił. Zauważcie, Jezus tak nigdy nie robił. Jezus zło nazywał złem, dobro nazywał dobrem, prawda była prawdą, a kłamstwo było kłamstwem. U niego było czarno-białe, nie było czegoś pomiędzy, nie? I to się wielu ludziom nie podobało. Dlaczego? Bo wielu ludzi żyje w jakichś układach, w jakichś relacjach, bo tu mi nie wypada, bo tu nie mogę. I teraz słuchajcie, chciałbym, żebyśmy o tej postawie też pomyśleli, bo, bo, bo my dzisiaj nie mamy problemu, że jesteśmy Żydami i próbujemy zaakceptować chrześcijaństwo lub, lub nie zaakceptować. Ale spróbujcie pomyśleć dzisiaj każdy w sobie, w twoich relacjach, w których żyjesz. Mąż, żona, ojciec, dziecko, czy rodzic, dziecko, teściowie, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze, nie? Zobaczcie, ja sam widzę po sobie, jak w wielu tych rzeczywistościach też się układam, nie powiem czegoś, co powinienem powiedzieć, może nie wiem, brakuje mi słów, brakuje sposobu, jak to powinienem powiedzieć, bo w tym układzie tego nie wypada powiedzieć, bo ci ludzie, nie wiem, obrócą się przeciwko mnie, bo, bo ja z nimi żyję. Powiem wam, to nie jest łatwe. Ja też widzę, jak dużo jeszcze ja sam muszę się nauczyć. I teraz zobaczcie, skoro wspominamy dzisiaj, bo dzisiaj będzie pogrzeb papieża Franciszka, to zobaczcie, ten człowiek w dużej mierze nagrabił sobie wśród wielu ludzi dookoła. Dlaczego? Bo jak mówił, tak jak uważał. Uważał, że tak powinno nie być i mówi, tak powinno nie być. A mówi, tak powinno być i mówił, tak powinno być. I, i, i jego doradcy dookoła trochę podobnie jak ci doradcy u Żydów tam na tym Sanhedrynie. No ale, ale jak? No przecież, przecież zawsze było inaczej. Nie? No bo przecież... I myślę, że te układy i układziki, one nas trochę niszczą. Oczywiście jest jedna rzecz ponad wszystkimi prawdami, jest jedna rzecz. Bo żeby prawda nie stała się ważniejsza niż miłość, nie? Bo, bo wtedy ta prawda zabije oczywiście, czy mnie, czy drugą stronę. To, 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 to jest ten jeden wyjątek. I słuchajcie, papież Franciszek też tak uważał, że, że nie prawda za wszelką cenę, tylko miłość ponad tą prawdę, czyli czy to jest też miłością względem tej relacji, czy tych ludzi, nie? I to czytanie mi dzisiaj to przypomina. No, na pewno można powiedzieć, jeżeli bym miał teraz jakoś ocenić tutaj Żydów, nie? Tych, tych tutaj naszych z Sanhedrynu i okolic, no to bym powiedział, miłość u nich tak, ale miłość własna. <laughs> Nie? Że to nie była ani miłość do ludu, na pewno nie miłość do Jezusa, na pewno nie miłość do uzdrowionego, który na pewno się cieszył i powinni się cieszyć z nim, że całe życie był sparaliżowany, a teraz chodzi, nie? Tam tego nie było. Tam jeżeli miłość, to była miłość własna i miłość własnych interesów. A taki rodzaj miłości nazywa się egoizmem, więc tego się od nich nie uczmy. Amen.
Amen. Dzisiaj mamy psalm sto osiemnasty dalej. Dziękuję, Panie, że mnie wysłuchałeś. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim zbawcą. I tak dzisiaj bardzo mnie poruszają te słowa, bo, bo Bóg właśnie taki jest. Jest niesamowity. Jego serce jest tak otwarte, tak wielkie, że nie mieści się w słowach. Po prostu Bóg się nie mieści w naszych słowach i bardzo mnie to dzisiaj dotyka, jaki Bóg jest taki czekający, taki otwarty. I wszystko, co jest u Boga, jest na wieki. Wiecie, często słowo to mówi na wieki, na wieki, na wieki, Jego dobroć, Jego łaska, pokój, na wieki. W Bogu wszystko jest na wieki i to mi też pozwala, tak jak wczoraj było o tym fundamencie, to mi pozwala ym, nie tyle przetrwać jakieś trudne sytuacje, ale to mi pozwala mieć dystans do tego wszystkiego, co się dzieje gdzieś wokół mnie, za czym może gdzieś tęskni moje serce, moje oczy za czymś podążają, umysł, myśli. Gdzieś tam w tym świecie coś chcę, gdzieś, gdzieś być, kimś być, coś mieć, nie wiem. Um, Różne etapy przechodzę w swoim życiu, um, ale jednak to, że, że to, co u Boga mam, to mam wieczne. I to pozwala mi nabierać też właśnie dystansu do tej codzienności. Jest to jest, nie jest to nie jest. Jesteśmy teraz w Rzeszowie, mieszkamy w Rzeszowie. Gdzie będziemy mieszkać? Nie wiem. Bóg wie. I Jego łaska trwa na wieki, w tym wszystkim też, co przede mną. I to przynosi i wnosi pokój w moje życie. I ym, dzisiaj też tak podwójnie mnie ten ym, psalm porusza, no też ze względu na, na papieża Franciszka. No takie słowo w dzień pogrzebu to jest <laughs> naprawdę mistrzostwo świata. Tak to Duch Święty prowadzi, że właśnie też jego osoba ciągle zwraca, zwraca uwagę na Boga właśnie, który jest po stronie człowieka. Bóg jest po stronie człowieka i my też to głosimy, ale też w tym spotkaniu, które mieliśmy z papieżem Franciszkiem, też wybrzmiało to właśnie, że on pokazuje i mówi to, że Bóg jest właśnie po stronie człowieka. I to mi się też podoba Adhortacja apostolska, którą papież Franciszek napisał, to był ten pierwszy dokument, który napisał, Evangelii Gaudium. Jeżeli ktoś z Was nie przeczytał, malutka taka książeczka, bardzo polecamy, żeby zgłębić to słowo. Właśnie o głoszeniu Ewangelii. No on tak spełnił swoje życie, nie? On spełnił swoje życie, tyle podróży, tyle, tyle spotkań, takich trudnych spotkań, których wcześniej nikt nie chciał może podjąć, a on jednak podejmował te spotkania, wchodził w dialog, w rozmowę. To jego takie otwarte serce, no właśnie nie takie jak w tym pierwszym czytaniu czytamy, jest tak i tak i tak, to co mówił Witek, tylko właśnie ta otwartość, ta miłość, nie? I, i to mnie, to mnie też tak dotyka dzisiaj w związku z papieżem Franciszkiem. I to otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Tak, on już ma to spotkanie z Panem i, i też może mówić właśnie bezpośrednio do Boga. Dziękuję Tobie, że mnie wysłuchałeś i stałeś się z moim Zbawcą. I, i w takim wymiarze ja też chcę patrzeć z miejsca tego psalmu na, na też na moją relację z Bogiem, bo my jesteśmy w oktawie i przeżywamy dalej zmartwychwstanie i mamy się tym cieszyć, radować. I wczoraj robiłam y, obiad, y, no akurat byłyśmy tylko z mamą we dwie, bo tak się ułożyło. No i robiłam łososia takiego tam pieczonego i moja mama mówi, o taki obiad w piątek? Ja mówię, mamo, mamy oktawę. Obrus na stole, ten obiad, świece, sztućce i talerze, wszystko ładnie przygotowane i kapusta kiszona w pięknej <laughs> misce, nie? To, to właśnie to cieszenie się z tego, co Bóg uczynił właśnie w taki sposób. Nie było minęło, bo to była niedziela wielkanocna i poniedziałek, tylko my w tym jesteśmy, żyjemy, poruszamy się teraz właśnie w Nim, zmartwychwstałym. Amen, alleluja.
Amen. No i kochani, jedziemy dalej. Dzisiaj aklamacja jest, była chyba ta sama wczoraj. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy.
Tak, tak.
Chciałbym, żeby to ktoś na pogrzebie tak podkreślił, nie? No, będzie pewnie można obejrzeć jakąś transmisję.
Tak, jutro, dzisiaj dziewiąta trzydzieści.
Yy, no ciekaw jestem, czy mi będzie rano, będę miał czas, żeby zobaczyć relację, czy znajdę to w internecie, bo za słaby w tym jestem, ale czy ktoś to podkreśli? Radujmy się. Powiem wam tak, że gdyby papież Franciszek, nie wiem, no, wskrzesił się na tym, w tym dniu swego pogrzebu, to by na pewno na to zwrócił uwagę, bo jemu by zależało, żeby była ta radość. Jakby mógł coś do nas powiedzieć z tej trumny, to na pewno by powiedział, słuchajcie, wy się dzisiaj radujcie. Alleluja. A Ewangelia, no to ja już jestem zachwycony, bo to ten papież widzę już dzisiaj, dlaczego Był mi tak zawsze bliski. Amen, bo to moje ulubione słowa. Początek mego nawracania. Jedziemy.
Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci, dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili, obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy go widzieli yy, zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. To jest oczywiście początek tych moich słów, bo dopiero piętnasty werset to zidźcie na cały świat. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, ale to jest właśnie ten element, yy, który mnie pociągnął. Idźcie na cały świat. Stąd to nasz tak wygląda. Papież na pewno tak żył. A teraz zobaczcie, tutaj wcześniej mamy po zmartwychwstaniu, tak, Jezus ukazuje się najpierw, to jest tu podkreślone Marii Magdalenie, nie? Z której przedtem wyrzucił siedem duchów. Więc zobaczcie, ta zmiana życia, to nawrócenie ludzi, ci ludzie, którzy przechodzą z jakichś no, złych rzeczy do dobra. Mi się taka dziewczyna przypomina, nie pamiętam jej imienia, gdybyś oglądała, to napisz mi, bo nie pamiętam, gdzieś to było na zachodniej Polsce, zachodnio-południowa, południowo-zachodnia. Modliłem się właśnie o uwolnienie, mocna manifestacja za, zaczęła się w tobie, a potem spotkałem cię za jakiś czas jako liderkę uwielbienia, jak Bóg cię zmienił. Myśmy we wspólnocie też mieli taką osobę w Otwocku, która wpierw była uwolniona od złych duchów, a potem też została liderką uwielbienia.
Mm, tak, tak.
I yy, kochani, to nie są żarty. To, co tu jest opisane w Ewangelii, to się dzieje także dzisiaj. Yy, I co jest? Ona poszła, oznajmiła jego towarzyszom pogrążonym w smutku. I teraz chciałbym to odnieść do dzisiejszego pogrzebu. Wiele osób będzie pogrążonych w smutku. Co ona powiedziała? Bo to jest bardzo ważne w kontekście chrześcijaństwa, tak? Ci jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. A ona tym samym chciała powiedzieć im, nie martwcie się, tak? Bo Jezus żyje. Nie martwcie się dzisiaj, mówię wam, Franciszek żyje. Żyje już na wieki. On jak się urodził dawno temu, od tamtej pory żyje już na wieki wieków. Amen. Więc bracie i siostro, zacznijmy też na tą ziemską śmierć patrzeć w trochę inny sposób. Wiem, że można zapłakać. Jak nad śmiercią Łazarza Jezus zapłakał, ale jak mówi Syrach trzydziesty ósmy rozdział, wasz smutek niech nie trwa dzień, góra dwa dla uniknięcia potwarzy. Potem dajcie się pocieszyć. Potem niech to słowo będzie dla ciebie zawsze takim słowem pełnym nadziei. On żyje, ona żyje, ono żyje.
I my żyjemy i my któregoś dnia spotkamy się. I to jest ta nadzieja chrześcijańska. Dlatego tu nie ma miejsca na trwanie w smutku, bo przez smutek przeciwnik potrafi ciebie i mnie okradać. A my mamy nie żyć jak okradzeni, tylko jak wolni i radośni w Panu. Alleluja!
Alleluja. Chwała Panie. Bądź uwielbiony, święty, święty, dobry i wspaniały Panie, który żyjesz, Panie.
Chwała Tobie, chwała Tobie, chwała Tobie. Błogosławimy Cię, Panie, w tym wszystkim, w tym dzisiaj.
Chcemy właśnie ogłaszać Twoje dzieła.
No szkoda, że nas tam nie ma, bo chciałem jeszcze tam pojechać, odwiedzić, ale Panie, pojedziemy kiedyś.
Uwielbiam Ciebie, Panie. Uwielbiam, Panie, Twoje działanie.
Uwielbiam Cię, Panie, że będziemy któregoś dnia znowuż w Rzymie, w Watykanie.
To, Panie, do czego też nas zapraszasz. Dzisiaj, Panie, dziękujemy Ci też właśnie za, za Franciszka, za jego wybory, za, Panie, jego serce Tobie oddane.
Ja już Cię, Panie, wielbię w tym, kogo, Panie, wybiorą następnego, w tej następnej osobie. Dziękuję Ci, Panie, za to, co on zrobił w Kościele. Bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony.
Tobie, Panie, chwała i cześć, Ty, który jesteś tak blisko człowieka, Ty, który, Panie, ciągle przychylasz się do nas, ciągle pokazujesz nam z miłością, że, że jesteś, że jesteś, Panie.
Jesteś Bogiem wspaniałym. Jesteś Bogiem żywych, a nie umarłych. Jesteś Bogiem, który ciągle chce więcej dla nas. Chwała Tobie, Jezu.
Nawet kiedy wątpimy, nie wierzymy, kiedy ciągle zadajemy te same pytania, czy Ty jesteś, to Ty jesteś, Panie, i Ty przychodzisz i nam to ciągle pokazujesz.
Wszelka chwała, wszelka chwała Tobie. Mój Panie i Zbawco, bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony.
Chwała Tobie w tym dniu.
Tobie wszelka chwała i cześć.
Oto dzień, który Pan uczynił.
Wywyższam Cię, Jezu, i błogosławię Twoje imię święte.
Radujmy się i weselmy właśnie w tym dniu, Duchu Święty.
Chwała Tobie, Jezu.
Pocieszaj tych, którzy płaczą, podnoś tych, którzy są złamani na duchu.
I niech pełnia Twego błogosławieństwa, Panie, porusza się dzisiaj w szczególny sposób w tych, którzy w jakiś sposób się dzisiaj smucą z jakiegokolwiek powodu.
Niech Twoja radość, Panie, też rozlewa się w nas. Duchu Święty, Duchu Święty,
Panie, niech Twoja radość dzisiaj będzie tą radością podnoszącą, ożywiającą.
Duchu radości, Duchu radości.
Franciszek żyje, ci wszyscy inni, za którymi płaczemy, oni żyją.
Święty, święty, święty,
Ci wszyscy, którzy dzisiaj mają pogrzeb, oni żyją. Ci, którzy dzisiaj umarli, oni żyją w Tobie.
święty, święty. Chwała.
I Tobie, Jezu, wszelka chwała i cześć. Niech ta nadzieja chrześcijańska i radość w nas nie gaśnie, byśmy byli prawdziwie ludźmi nadziei.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Słuchajcie, mam tylko jeszcze obraz, bo miałem obraz łyżwy, łyż, łyżew, jazdy na łyżwach. Ktoś uległ poważnemu wypadkowi związanemu z tymi łyżwami. To spowodowało dwie rzeczy, bo tam i gips się pojawił, i, i jakiś zabieg chirurgiczny, a druga rzecz, pojawił się też lęk przed kolejnym razem, żeby jeździć. I ta osoba od tamtej pory nie jeździ. Bóg dzisiaj przychodzi i uzdrawia w tobie skutki tego wypadku i też te psychiczne skutki takie z tym lękiem. I chwała Tobie, Jezu.
Chwała Tobie, Jezu.
Amen.
Amen.
To co? To do zobaczenia, jak się nam uda w poniedziałek. Oby się udało. Pa!
A, dobra wiadomość jeszcze. Przypomniało mi się, kochani, przedwczoraj auto na Kubę doszło. No właśnie, bo zapomniałem o tym powiedzieć.
Halleluja, halleluja.
To auto już doszło. Ksiądz Marek już otworzył kontener z samochodem. Jeszcze nam nagra filmik, jak będzie wyjeżdżał, bo nie wiem, jak tam kwestia cła, czy już się udało zapłacić, czy nie, ale dużo tam sobie policzyli, ale nieważne.
I jest.
To jest komunistyczne państwo, tak może być, ale auto już jest na Kubie, więc będzie służyło dobrym rzeczom, więc wszystkim wam dziękujemy, którzy się też do niego dołożyliście. Amen, alleluja. Pa!
Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam, widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem, stojąc przed Twoim tronem.